Co? Hanka nie żyje z M2 jak miłość? I tak mnie to chuj obchodzi. Wolę czerwoną randlinę futrzaki. Co ona tam odjebała? Zabiła się o kartony? Kto ten scenariusz napisał? Jakiś szalony? To ja lepszy scenariusz napiszę w godzinę futrzaki plamiste. Kto zostawił kartony na drodze? Pracownicy Biedronki? Tak jebła pintami, że aż dostała zawał. Hanka już se nie porucha? Ciekawe, kto ją będzie w piekle dmuchał. Szatan czy Lucyfer? Tam ją dorwą na zmianę. Kartony były na pewno z Biedronki albo z Tesco. Heniu tam maczał palce. Jak będzie pogrzeb Hanki, dajcie mi znać. Przyjadę furmanką. W nakryciu, na głowie w berecie. To może nie poznacie.